Więc siemano, po dłuższej przerwie, e, witam w kolejnym odcinku. Zamknę schowek. E, kosimy sobie dzisiaj kukurydzę. E, kosimy u klienta, od którego zabieramy też tą kukurydzę. W sumie chłopaki e, przywozili sami traktorami, ale w nocy jadę na suszarnię e, po suchą kukurydzę. To w drodze sobie zawiozę mokrą. W tamtą stronę o, sarenki chodzą po pszenżyciu sąsiada. Zawiozę mokrą, odbiorę suchą z suszarni. Żeby już tu się na placu nie bawić, nie ładować ładowarką, to mam na pole dosłownie dwa kilometry. Podjadę, chłopcy mi nasypią z kombajnu, prosto nasypiemy e, pełny zestaw. Tak, żeby w miarę cała suszarnia była jeszcze teraz. <clears throat> Tutaj Arkadia posiana. Jeszcze niestety nie odchwaszczona, a jest który? dwudziesty pierwszy listopada. Eee, przez tą całą, przez te całe zamieszanie z kukurydzą. Eee, strasznie się to mi poopóźniały te opryski. Tam kurczę, też ile? Trzy, cztery sztuki saren pierniczone. Jedna jakby albo sobie się wyleguje, albo po prostu fiknęła, ale nie wiem. Dobra, mniejsza o to. Dzwoni Łukasz. Halo? Cały pusty? Jeszcze raz powiedz. Wiem, ale to najpierw moje nasypiemy przyczepy najwyżej. No, bo nie wiem, a ile, a ile, a ile tam jeszcze koszenia jest? Wiem. No to ja jadę, najpierw na moje będziemy sypać, ja już wyjechałem z fermy, to, to, to na razie na swoje nie sypcie, nasypiemy na moje. Czekaj, a to, na, to w którym miejscu to pole jest? Dobra. Dobra, na razie. Dobra.
Łukasz dzwonił, że praktycznie zabiorą na swoje przyczepy bez większego problemu. Ale już żeby nie ładować, to sobie podjadę do nich. U mnie w tym roku kukurydza skoszona, skosiliśmy wczoraj. E, już było ciemno i, i późno dosyć. E, plon e, generalnie całkiem w porządku. Na jednej działce, gdzie przesadziłem z kurzakiem, jest klapa totalna, bo wyszło sześć i pół tony. Ale gdyby nie to, to reszta w granicach tam jedenastu i pół tony gdzieś e, wyplonowało. Średnio wyszła jakieś dziewięć i pół tony z całego areału, z niecałych pięciu hektarów. Jak na pierwszy sezon, jak dla mnie całkiem w porządku. Szczególnie, że, że z tym gnojem trochę było przesadzone. Lepiej go było zostawić na pryzmie i go wcale nie ruszać. Chyba na wiosnę, niż go w ogóle było dawać. No ale jedyny plus tego to, że przez trzy cztery lata mogę wcale na te działki nie wozić kurzaka i tam wystarczy azotu. W tym roku po kukurydzy też będzie jeszcze raz siana kukurydza. Yy, ogólnie, ogólnie jestem zadowolony. Wiadomo, gdyby nie ta działka, ale to można powiedzieć tylko moja wina, więc, więc nie mam tutaj yy, do, do nikogo, ani do niczego pretensji, ani do nasion, ani, ani do siewu, czy, czy tak dalej, tak dalej. Błąd z mojej strony, trochę, trochę przedobrzyłem. Sezon ku końcowi. Praktycznie dwa tygodnie, można powiedzieć tam nawet niecałe. No jeszcze w przyszłym tygodniu kilka dni myślę, że tam trzeba powywozić, jeszcze trochę posuszyć i sezon będzie zakończony. Także, także nie jest źle. No tutaj chłopaki już też przyczepy mają pospinane, bo jeszcze, jeszcze dzisiaj kosimy e, u jednego, jeszcze u jednego klienta. <clears throat> Kosi Grzesiek, który zbierał mnie kamienie fendem. E, kosi kombajnem New Hollanda. Później pójdziemy do niego. To zobaczycie, jak to wygląda z kabiny. Dawno nic nie nagrywałem, a dzisiaj tak e, doszliśmy do takiej zgadki na snapie, że może by nagrał vloga. <clears throat> <coughs> Także czemu by nie? I lecimy sobie. W pronarce mojej, w szóstce, jak widać, e, urosła trochę. Dorzuciłem sobie zakładki po dwadzieścia sześć siedem centymetrów. Planuję jeszcze dorobić do niej plandekę zwijaną, dlatego są fajne takie daszki porobione. Myślę, że to wyszło całkiem w porządku. Po sezonie jeszcze chciałbym to, yy, powiedzmy rozebrać, cały ten stelaż i metalowe narożniki pomalować, a te deski jakimś może impregnatem czy czymś pociągnąć, żeby to po, po dwóch sezonach wożenia kurzaka, żeby mi to się nie rozleciało, nie rozleciało całe i nie zgniło. No ale będzie chwila czasu, to się tym zajmę. Teraz przed sezonem e, złożyłem to tak na, na surowo, bez malowania. Ale i tak jest. Jest ok. Na zestaw z tyłu, o właśnie, na zestaw wchodzi dziewiętnaście ton z tyłu. E, dycha Pronara. Pożyczyłem sobie od wujka, bo na moją autosankę e, nie weszłoby tyle co na nią na pewno. A robić do autosanki zastawki to i tak e, i tak jazda nią to, to spore ryzyko, szczególnie jeszcze jak John Deere'em się ociąga, a dając jej jeszcze zakładki to już całkiem e, całkiem niebezpiecznie by się robiło. Strasznie nią prowadza, ona ma te wąskie osie, no ciężka ona jest do transportu, szczególnie jakichś dalszych i, i ta droga na suszarnię, gdzie to ciągałem, e, była dosyć taka e, nierówna, są kolejny i poza, pozapadane, e, pozapadane pobocze, więc tutaj taki składzik jak jedzie, e, super sobie radzi, dziewiętnaście ton maksymalnie, tak średnio pi razy drzwi osiemnaście, siedemnaście osiemset ładowaliśmy na to, dziewiętnaście było jak było tak naprawdę nasypane z mega czubem i się aż, aż się rozsypywało, no ale, ale tak to wygląda. Kilka zestawów nasypane. Chłopaki przedtem zapomnieli burty zamknąć w tej dwunastce. Widziałem też na snapie, że porozsypywali. A, to jednak, jednak nie w tej dwunastce, jednak w drugiej. Dobra, jedziemy tam na dół. Uuu. <laughs> Łączymy napęd i lecimy do tyłu.
<clears throat> Co chłopaki zbierają, co porozsypywali. Ja się może obrócę, żeby już być na, na wylocie. Już w sumie niewiele zostało tego koszenia. Zaraz idę do Grześka, wsiądę chwilę. I nagramy coś, coś z New Hollanda. <laughs> I lecimy z Grzesiem, oczywiście oporowo. <laughs> Koguty włączone, więc trzy czwarte zbiornika. A kombajn dosyć potężny, więc dobry zbiornik i pronarka pełna. Jakbym miał taki prawie full zbiornik i wysypalibyśmy w locie, to myślę, że na, na szóstkę by nie weszło. Napęd włączony, więc nie strach jechać. Kyrna. <laughs> Zaraz byśmy i my zbierali z pola. Dobra, chyba koniec. Nie było za dużo w zbiorniku, także O. Siema, majster! Jak tam, Grzesiu, leci?
Mieścimy się?
A jak?
Dobrze.
Zmieścimy się. Jak leci?
Zajebiście leci.
Myślałem, że więcej koguty włączone, mówię, w locie...
Ale nie, no bo nie był jeszcze pełny, wiesz?
No właśnie. Dożynki.
Jeszcze nie, słuchaj.
<laughs>
Jeszcze sobie tak.
Chociaż przy sobocie pewnie będzie trzeba zrobić małe.
Wiankowe. Obowiązkowo.
No nie chcę piwa pić. Alkoholu też nie chcę.
Bo piwo to nie alkohol.
<laughs> Po, po, poważną maszyną operuje to
Dobra, to... Nie no, to wiadomo.
nie ma żartów.
Fajny ma kolor ta kukurydza, co?
Czerwona taka.
No, czerwony.
Nie wziąłem miernika ze sobą, ciekawe jak wilgotność na niej wyjdzie.
I tutaj pokazuje trzydzieści pięć, pewnie trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa będzie miała.
Nie. Czerwona u tych, u Soszyńskich czerwona wyszła po dwadzieścia siedem procent nawet.
Wiesz, słyszałem test.
dwadzieścia siedem.
No. Także.
Wiesz, one chorą mają trzydzieści mniej lżej i dopiero chyba tydzień wcześniej, tydzień wcześniej chcieli odwieźć.
No tak, dokładnie, dokładnie. AdBlue nie zamarzło dzisiaj?
Słucham?
AdBlue nie zamarzło?
Nie, ale wiesz co, że jak przyszedłem do kombajnu, to e, temperatura tu miała, było jeden procent?
<laughs> Jeden stopień, tak?
jeden stopień, no nie procent.
O!
Tak się bałem, teraz sześć.
<laughs>
Zaczęliście mówić o dożynkach, już mi się stopnie z procentami mylą.
Ale czy chłopaki pozbierali?
O, wiadrują!
Kuźwa, ja maszyny nie mogłem sprawdzić, kuźwa, to szczepcie już nie.
Ja patrzę. Ja patrzę ten. E, tamta przyczepa, patrzę, nie, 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 pewnie już pozbierali. Tu przyjeżdżam, patrzę, wiadrują chłopcy, kurde.
Tak to bywa.
A oni dopiero zobaczyli, jak zatrąbiłem, bo pewnie wcześniej nie widzieli.
Nie no, stoiliśmy na blisko.
Ale co, ruszył czy przy sypaniu?
Nie, no wiesz, otwarłem.
Nie, stał, tylko ja podjechałem, zacząłem sypać na tył, bo przód był pełny.
Aha. I, i się nagle...
Sypię, sypię, a ja patrzę, że ona, wiesz, się wymsknęła, no.
<laughs>
Wiesz, ona jak, za, jak była zatłuknięta, to coś tam ją trochę trzymało.
No jasne. To jak my z suszarni wysypywaliśmy, też leci, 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 leci. Nagle patrzę na przyczepie, już taka góra się nasypała, nagle ta góra <laughs> zamiast rosnąć to maleje. <laughs> Ale...
Temu Adama ja też kurde nasypałem na kostkę tej kukurydzy.
No całe podwórko zasypane.
Temu to co, na kostkę kukurydzy, on sobie właśnie chodzi.
Tak, tak, tak.
Ale już później suszarnia ma wysyp na przyczepę.
Tak, z suszarni na przyczepę sypiemy właśnie. Podcofuję się. Ale też tylko na tył przyczepy sypie i trzeba hamować ostro, żeby zsuwała się.
Do przodu.
Tylko że mokra kukurydza, sucha kukurydza to się dobrze przesuwa, nie?
A ty jaką byś planował suszarnię zakupić na przyszły rok?
Słucham?
Jaką suszarnię, taką ciąganą samo jedną czy co?
Nie, to taką, taką coś, coś jak u niego, nie? Takie coś, pod, coś podobnego.
On już ma na stałe zamontowane, tak? Nie może być
Znaczy nie, ona ko...
To się wytnie.
Ona koła ma. <laughs> Ona koła ma. I można ją przewozić w sumie. Nie no, coś takiego, tylko może o większym przerobie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jakieś... Pewnie dziki się tutaj kotłowały.
Ty, no tutaj musiało coś się kotłować, bo ona...
No bo, bo to z samego tego.
Ty wiesz, ona nie była tu słabsza, bo z chwastami, od chwastów za późno wjechałem, to było tak chwastów napieprzone.
Tak.
No ale powywalana to, ale powywalana...
Ale potem...
Ale jest i powywalana, no.
Tak, pozwalana, ale to całkiem była słabsza, to widać po tym nawet.
No.
Dużo nie leży. Kurczę, to tyle od sąsiada wpieprzyło.
Mm.
Żółto było.
U mnie ten.
Truskawki zaczęły, ja mówię, kuźwa, kukurydza jeszcze nie truskana, zajeżdżam na tutaj masakra. No tak to dobry, do, w miarę dobry środek.
No.
W tym roku to u każdego z kukurydzy jakieś wpadki. Jak nie chwasty, to <laughs> kurzak.
Albo mokro i zaliska.
Co, co ci,
Albo mokro i wy...
Panie Mariuszu, może pan już wyjeżdżać, bo ja już tu kończę.
co ci, co ci kurzek zrobił?
Co?
Przesadził, przesadził to masz?
U mnie to było całe... U mnie, u mnie dwa hektary to było tako jako tutaj o.
Przypaliło.
Jeden jest, tu, tu kawałek, tu jest, tu jest.
Przypaliło.
Oho.
No nas
Ale to co kończyliśmy tam, to jedenaście sześćset coś.
Wyszło.
jedenaście siedemset, no. Tak samo jak za... Taki plon taki sam jak za pieczarkarnią hektarowo przeliczając, tylko że no tam za pieczarkarnią mała działka, nie?
O. Nie, tam ładna kukurydza była. I na piaszczurze.
Mm. Kurwa, równo z kabiną. <laughs>
I w przyszłym roku będzie jeszcze lepsza, bo zawsze na drugi rok, rok mówią, że lepiej kukurydza rośnie.
Posiejemy, zobaczymy, co to wyjdzie.
Niedługo się siać.
Niedługo będziemy siać.
Zima przeleci, to ten wirus też przeleci. To u nas no i wczoraj się nie da, żeby prze, przelać, no nie wiem, nie no przelejesz, no jedziesz, to przeleję.
Przelejesz,
Ale po kukurydza tak nie przelejesz, kurwa, ona, ona sobie poradzi. Też tutaj dużo nie było włożone, no.
Gnojowica, gnojowica tego, kukurydza lubi gnojowica.
Jak u mnie mam znajomego, co ma beczkę Bauera piętnastkę, to dwie beczki na hektar, talerzówka, dwie beczki na hektar, talerzówka i za trzecim razem jak wjeżdżał, to już nie mógł wjechać, bo się zakopał w którymś miejscu na polu.
Kurwa. No tutaj tak przywiozłem na ten palec piętnaście beczek, ale na tamto to kurwa wyszło za cztery tysiące na hektar. I pod skiwę, później kuźwa orało się, później jeszcze na skiwę. To jeszcze możliwość jeszcze, jeszcze raz powieść, później dopiero nawozy.
No tak.
Ale gorzej tam wyszło, no.
No ja trochę przesadziłem u siebie z tym, z, z, tą, z tym kurzakiem. To mówię, jedyny plus tego, że przez trzy lata mogę już tam teraz nie wozić wcale. <laughs> Czemu to tak na środku zawracacie? Wcześniej.
Bo tu wcześniej na C M a kosiliśmy, tu miałem trzydzieści dziewięć i tu
A, a, wiem, wiem,
Prze,
cztery.
wiem, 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 wiem.
przecie, I przecięliśmy tutaj w połowie, bo bym nie dochodził, a chłopcy mówili, że może będzie na ciężarówkę tutaj koszenie, więc...
A, wiem, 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 wiem. Dobra, idzie, i, no właśnie, chciałem powiedzieć, że idziemy, bo kurwa co zostaniemy, będziemy zapierdalać potem na piechotę.
No, wyskakujemy. Jeśli raz, dwa.
<laughs> Dawaj Grzechu.
Ta kukurydza jest normalnie aż czerwona. Dobra, dosypiemy na postoju. Niech leci na drugą przyczepę. Zdążymy snapa nagrać? Zdążymy. Widzę, że chyba chłopaki pozbierali już to, co się rozsypało. Także nie ma tragedii. Grzesiek nawet legaty kosi w kukurydzy. <laughs> Także nie jest źle. Dobra, lecimy, lecimy się ważyć. Ja będę musiał trochę jednak dosypać jeszcze z placu. Trochę nasypaliśmy, ale misterny plan. Piździet, jak to mówią. Klasyk. Chłopaki mieli kurde zestawów tyle, że to wszystko mi wysypią, to cały plac będzie zawalony. Raz, dwa, dwie moje, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem albo dziewięć przyczep jest w sumie. <laughs> Także na, na brak transportu nie można tutaj narzekać.
Pykniemy światła. No w sumie w przyczepie są niepodłączone. Miałem nadzieję, że nasypię sobie e, dwie przyczepy do pełna tutaj i w nocy będę mógł sobie jechać na, na suszarnię bez dosypywania. Głównie dlatego, bo ładowarka jest na magazynie, a, a kukurydzę sypię na placu, na fermie i chciałem już jej tutaj nie ciągnąć specjalnie. Zobaczę, ile jest na tej dziesiątce, może zetorem trochę dosypię. Nie chce mi się, nie chce mi się jej tu specjalnie ciągnąć. No ale mój, mój plan nie wypalił. Dobra, lecimy na, lecimy na plac. Najwyżej, najwyżej trochę się dosypię. Szerokie opony w ciągniku to nawet jak są jakieś nierówności, to tego tak nie czuć. Ła! O, chłopaki jadą powoli z tyłu. Od, od tego roku zająłem się e, skupem zbóż na fermie. E, kupujemy sporo dosyć paszy. To mamy powiedzmy jakiś niezły dosyć kontakt z firmami e, paszowymi. Dostarczamy do nich zboże, przywozimy paszę. Dzięki czemu też transport e, no powiedzmy lepiej wychodzi i lepiej się opłaca. A też mając tam powiedzmy znajomości w wytwórniach, te ceny, ceny zbóż też mamy powiedzmy jakieś tam całkiem przyzwoite. W tym sezonie też kukurydzę <clears throat> mokrą skupuję.
Już do dnia dzisiejszego myślę, że blisko, blisko jakieś sześćset pięćdziesiąt siedemset ton jest skupione, z czego myślę, że koło jednej, jednej trzeciej jest wywiezione już na suszarnię, a resztę, reszta poszła na mokro. Powiedzmy, że odstąpiłem ją kuzynowi, który, który też tam ma gdzieś jakieś suszarnie. Suszymy w tym roku usługowo. Jest plan na przyszły rok, żeby e, kupić suszarnię. Wiadomo, usługowe suszenie e, to dodatkowy transport. No i wiadomo, że ktoś, kto suszy, też nie robi tego po to, żeby ty- tylko to robić, tylko chce z tego mieć jakiś zysk. No a wiadomo, dla nas to automatycznie strata, więc, więc jest jakiś tam, powiedzmy, plan, żeby się zaopatrzyć właśnie we własną suszarnię. Ale jak to wyjdzie, zobaczymy. Jest jeszcze rok do, no nie cały, ale rok do zastanowienia i do przemyślenia tego, ewentualnie rozejrzenia się za jakimś konkretnym, za jakąś konkretną maszyną. Myślę, że tutaj maszyna jakaś tam o zasypie jakieś dwadzieścia pięć ton spełniłaby tutaj w pełni moje potrzeby. No ale to mówię, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Ja co, wracam na fermę, będziemy z chłopakami się ważyć, wysypywać. Więc co, myślę, że to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się, no i cześć!